Dzień dobry wszystkim. Jest kolejny wspaniały dzień. I dzisiaj chciałem opowiedzieć trochę o dwóch rodzajach sprzedaży. Może bardziej o tym, jak zmienia się sprzedaż, jak zmienia się podejście do klienta, jak w jak dynamicznym e, świecie żyjemy i że warto nadążać. I że jeżeli chcesz osiągać wysokie wyniki, jeżeli chcesz być najlepszy, to musisz nadążać. To musisz dostosować się do tych zmian, które cały czas następują. Pewnie sprzedaż można podzielić na wiele, wiele, wiele mm, sposobów, rodzajów, wiele metod. Dzisiaj chciałem się skupić na takim ogólnym podziale tego, co było i co jeszcze trochę jest, a i tego, w co przechodzi sprzedaż. To, do czego obecnie sytuacja rynkowa zmusza handlowców, to, czego wymagający klient e, oczekuje. Ta pierwsza sprzedaż, którą wspomniałem, to jest taka sprzedaż tradycyjna. Taka sprzedaż pierwotna, niektórzy ją nawet w ten sposób nazywają. I tu chodzi o sytuację, że powiedzmy, nie wiem, handlujesz, handlujesz taśmami i dzwoni do ciebie klient i mówi: słuchaj Michał, skończyła mi się ta szara taśma, ta taka, wiesz, mocna, dobra taśma. Przyjedź na spotkanie, porozmawiajmy, przedstaw mi jakąś ofertę, potrzebuję tego. No i ja wsiadam, jadę do klienta, na umówioną godzinę siadamy, ja wyjmuję, nie wiem, katalog, pokazuję mu, słuchaj, mamy pięciometrowe, dziesięcio, piętnasto, stu, takiej i takiej szerokości, w takiej i takiej cenie, które chcesz. Które pan chce taśmy? I klient mówi, no z tej byłem zadowolony, z tej, z tej, dobra, biorę. Czyli tutaj jakby nie ma zbyt wielu etapów rozmowy, nie ma zbyt wielu propozycji, nie ma zbyt wielu jakby przedstawiania korzyści. To jest taka sprzedaż, klient czegoś potrzebuje, przyjeżdża handlowiec, przedstawia ofertę i klient albo bierze, albo nie. I tak kiedyś jakby działał rynek sprzedaży. Obecnie, przez to właśnie, że trochę ten mm, rynek przyspiesza, bardzo szybko ewoluuje, zmienia się. Też klient jest bardziej wymagający, bo mamy dostęp do wielu rzeczy i mamy łatwy dostęp do tych rzeczy. Możemy też łatwo porównać oferty. Dlatego trzeba się dostosować, trzeba się trochę wyróżniać, trzeba też indywidualnie podejść do każdego klienta. Dlatego obecnie taka wizyta powinna wyglądać w ten sposób.
Masz umówioną wizytę z klientem, albo obojętnie, czy to ty umawiasz tą wizytę, czy klient dzwoni do ciebie i z potrzebą i się spotykacie. Ale nie zaczynajmy od wyciągania katalogu, nie wyciągajmy od przedstawiania tego, co mamy i w jakiej cenie, tylko porozmawiajmy z klientem. Zapytajmy klienta, czy zdarzało mu się ostatnio, nie wiem, wieszać obraz i czy lubi bić gwoździe, wiercić dziury w ścianach. Wiadomo, że to jest dużo pracy, dużo brudu, kurzu. Myślę, że nie każdy to lubi. No właśnie, panie, panie Jarku. Dlatego ja tu mam dla pana taśmę dwustronną, dzięki której pan ten obraz przywiesi bezinwazyjnie. Jestem przekonany, że do pana sklepu przychodzi wielu klientów, którzy mają podobne problemy, którzy podobnie aranżują swoje mieszkania, stroją, zdobią. Wyobrazi pan sobie, że przychodzi klient yy, i mówi mu pan, że ma pan taką taśmę, dzięki której yy, żona tego klienta będzie mogła obraz powiesić w poniedziałki na tej ścianie, we wtorki na tej, a w środę na trzeciej ścianie. I nie będzie żadnego śladu po zmianie. Chciałby pan w ten sposób uszczęśliwić żonę? Kto by nie chciał? No właśnie, panie Jarku, dlatego ja mam dla pana taką właśnie taśmę e, dzisiaj w wyjątkowej ofercie specjalnie dla pana. Porozmawiajmy o tym. Szukaj, szukaj potrzeb klienta, pokazuj nowości, rozmawiaj. To jest właśnie taka sprzedaż nowoczesna, gdzie umawiasz się z klientem, szukasz jego potrzeb, przedstawiasz swój produkt i to, co ten produkt, jak on może usprawnić biznes klienta, jakie korzyści z tego klient może mieć. I w ten sposób podejmujecie biznesową rozmowę i no, robicie biznes, tak żeby klient był zadowolony i żebyś ty był zadowolony. Zastanów się, jakim produktem handlujesz, w jaki sposób wyglądają twoje wizyty handlowe. Czy to nie jest tak, że klient, że wchodzisz, klient mówi ci, co on chce, ty mu to dajesz i wychodzisz. To jest w obecnych czasach za mało. Poznaj klienta, porozmawiaj z nim. Zaproponuj jakąś swoją pomoc, jakąś swoją usługę, jakiś swój produkt, który może zmienić taką codzienność tego klienta, który może jakby na nowo dać jakiś taki właśnie chociażby mały element nowy, który trochę zmieni ten jego biznes, bo w tych czasach takich właśnie dynamicznych trzeba wprowadzać zmiany, trzeba za zmianami nadążać. Tylko to e, pozwoli cały czas być na topie, cały czas być w tym wyścigu, no tak to można obecnie nazwać, a dzięki temu e, będziesz w stanie cały czas osiągać e, wysokie wyniki i czerpać przy okazji satysfakcji z pracy, bo osiągając wysokie wyniki, Jesteś wysoko w rankingach, zarabiasz fajne pieniądze, a twoi klienci są zadowoleni, bo mają na bieżąco najświeższą informację, najnowsze produkty i są w stanie cały czas dogadzać swoim klientom. Tyle na dzisiaj. Miłego dnia i do usłyszenia. Hej!